Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery już raptem za dwa miesiące. Na Euro to już w stu procentach pojedziemy, ale co jeżeli Robert Lewandowski wypadłby z reprezentacji Polski? Czy poradzimy sobie bez niego? Zobaczymy to już w dzisiejszej symulacji w E A Sports F C dwadzieścia cztery. A więc jak mówiłem na początku odcinka, dzisiaj zobaczymy, jak Polska poradzi sobie bez Roberta Lewandowskiego na Euro. Z nami dzisiaj jest Kasia, która w tym pomoże.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
I Kasia dzisiaj będzie nadzorowała tą symulację, że wszystko się udało. Jeżeli odcinki wam się podobają, chcecie więcej odcinków z Kasią, to stawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. I dzisiaj nie ja, ale Kasia ma dla was wyzwanie. Wyzwanie.
Musicie zgadnąć, jaki zawodnik jest na tej karcie, a jeżeli zgadniecie, to Kuba przyśle wam serduszko oraz komentarz.
To jest ta karta, a teraz nie przedłużamy i przechodzimy chyba już do naszej symulacji, prawda?
Dokładnie tak.
A więc tak, jesteśmy w naszej symulacji już właśnie teraz. Jest tutaj skład reprezentacji Polski, jest tutaj skład podobny do tego, co gra Polska. Kasia wraz ze mną oglądała ostatni mecz reprezentacji Polski, więc pewnie nazwiska tutaj kojarzy. Tylko ten Bochniewicz mnie troszkę tutaj ciekawi, no ale mniejsza z tym, no to za na pewno Slisza, myślę, Zielińskiego wypadałoby dać, ale to jest bez jednego zawodnika, więc Kasia musi czynić honory i pan Robert Lewandowski schodzi na ławkę, wchodzi nasz legendarny Arek Milik, musi nacisnąć A, żeby tej dokonać.
Zmiany, dobra.
I mamy, i mamy właśnie Arka Milika w naszym pierwszym składzie.
Okej, super.
I tak patrzę po tym składzie też, no Szymański może być, Piotrowski, to ja bym wszystko Szymańskiego tego jeszcze. No Piotrowski grał dobrze, ale no tutaj potrzebujemy chyba kogoś takiego. No i dałbym też Wieteskę, bo on jest bardziej chyba możliwy w reprezentacji Polski.
Myślę, że ten skład jest bardzo, bardzo dobry i że mamy duże szanse na wygraną.
Bez Lewandowskiego może być co prawda różnie. Zaczniemy od meczu z Francją, czy nie tak typowo, bo pierwszy zagramy z Holandią, później z Austrią i trzeci mecz z Francją, więc tak od tyłu możemy iść. No ale będziemy symulować pełne mecze, więc przechodzimy do symulowania meczu. No i może na sam początek, jaki wynik obstawiasz meczu Polska-Francja bez Roberta Lewandowskiego?
No, <laughs> no zero do trzech, tak myślę.
Dla reprezentacji Francji.
Francji, tak.
No więc cóż, no symulujemy mecz, musimy się ekscytować. I cóż, no bez Lewandowskiego. Biali to jest reprezentacja Polski, bordowi to reprezentacja, to jest bordowy kolor, prawda?
To jest granat chyba. <laughs>
A bordowy to jest czerwony, to jest granatowy, <laughs> dokładnie, to jest Francji.
Dobra, <laughs> ale mamy Szczęsnego, więc może coś ich się tam uda.
Cosik się może udać. No cóż, tutaj widzimy akcję z pierwszej minu- od pierwszych minut na bramce Francji Mike Maignan, nas Szczęsny, dwóch bramkarzy według mnie podobnych, jeżeli chodzi o umiejętności. No Mike Maignan dopiero wchodzi na te najwyższe umiejętności, zastępuje Hugo Llorisa i teraz Francuzi atakują. Szóstka broni Wojciech Szczęsny.
O.
Broni Wojciech Szczęsny. No czy Lewandowski jest nam potrzebny? Nie wiem, choć się domyślam.
Potem nas może zacząć boleć jego brak, myślę, ale jak na razie sobie radzimy dobrze.
Na razie idzie nam dobrze, no powiem tak, no ważne, że z tej, wyjść z tej grupy. Cztery punkty są tak zazwyczaj potrzebne, jeżeli wszystkim będzie szło dobrze. No ale cóż, no może to będzie akurat ta symulacja, że nam się uda i Francja strzela. Wojciech Szczęsny za forma, zobaczmy oceny. Najwyżej ocen- jest kolejny strzał, najwyżej oceniony jest sześć dziewięć, czyli właśnie Wojciech Szczęsny, zaś najwyżej oceniony we Francji jest to Camavinga.
I statystyki, no na razie statystyki prezentują się tak, posiadanie piłki Polska trzydzieści dwa procent, żółta kartka dla Mateusza Wieteski. Więc jeżeli w następnym meczu też dostanie żółtą kartkę, no to w trzecim już nie będzie mógł grać. I rzut wolny Kyliana Mbappé. I jest to bardzo bliski rzut wolny, więc tutaj może paść bramka, tak szczerze. Czy Mbappé strzeli? Strzela jeden do zera Kylian Mbappé.
No, niestety. No cóż.
Powiedz Kasia, może jakie ty masz podejście do Kyliana Mbappé? Lubisz, nie lubisz?
Lubię.
Lubisz?
No czemu mam nie lubić?
No w sumie to jest bardzo według mnie zdrowe podejście. No i cóż, kolejna akcja przed nami. No Polacy, no Polacy fajnie jakby oddali jakiś strzał celny, bo na razie dwa strzały i zero okazji, czyli no przekłada się, że zero strzałów celnych. I Francja dalej atakuje. Kylian Mbappé, to jest z numerem dziesięć gra w reprezentacji Francji, z tego co kojarzę. Będzie dośrodkowanie jakieś może? No by nie. I broni Wojciech Szczęsny.
O.
I koniec pierwszej połowy prawdopodobnie po tym rzucie rożnym, bo mamy czterdziestą piątą minutę, bo...
Jeszcze jest szansa.
No nie, no bo Francja akurat y, atakuje, ale może jakaś szybka kontra, no nie. Tak się kończy pierwsza połowa, statystyki widzieliście, widzicie cały czas, no nie wygląda to zbyt kolorowo, Mbappé z golem. No i cóż Kasiu, no chyba możemy sobie marzyć teraz tylko o lepszej drugiej połowie, bo na razie no nie wygląda to zbyt kolorowo, jednym słowem. Teraz druga połowa, no cóż, no Kasia chyba sama przyzna mi, mi, wam i wszystkim, którzy widzą ten film, to że no Polska no nie gra zbyt dobrze z Francją. No a czy szczerze...
Kto by się spodziewał? Francja to jest mocna drużyna, więc...
Tutaj ciekawostka, że Kasia oglądała mecz Polski z Francją na Mistrzostwach Świata, trzy do jednego z tego co pamiętam, dwie bramki Mbappé i Lewandowski z karnego, bo tam był rzut karny i mocno mówię, że ko- kojarzyłaś ten mecz.
No, chyba tak.
I jest strzał broni Szczęsny, no generalnie Francja, no to nie jest drużyna, z którą według mnie Polska ma szansę, gdyż jest to główny faworyt do wygrania Euro. Ostatnio odpadli ze Szwajcarią w ogóle, to nie wiem czy wiesz, na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące dwudziestym roku i to właśnie Mbappé nie trafił karnego wtedy.
Nie, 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 nie słyszę.
Ogólnie ciekawy mecz, no jeżeli wy oglądaliście, napiszcie w komentarzu, no ale według mnie jeden z lepszych meczy tamtejszego Euro dwa tysiące dwudziestego, które odbyło się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale no Francja nie wygrała. Francja wygrała Mistrzostwo Świata w dwa tysiące osiemnastym na przykład, ale to wszyscy już pewnie wiedzą i grała w finale Mistrzostw Świata, więc to, to samo mówi o tym, że nie jesteśmy faworytami. Jest Arek Milik! Podanie do Świderskiego prawdopodobnie jest! Aj, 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 no.
Nie tym razem.
Jak widzimy, Francu- Francuzi potrzebowali jednej akcji, żeby tutaj strzelić bramkę, takiej bramkowej, że faktycznie, no więc, no cóż, no da się jeszcze uratować remis, tego jestem pewien.
Marne szanse.
Kolejny strzał Mbappé się kręci, kręci, ale obok bramki, no cóż, ostatnie dziewięć minut, teraz powinniśmy wyjść naprawdę z super atakiem. Za oknem szczeka piesek, więc można powiedzieć, że psy szczekają, karawana jedzie dalej w tym meczu. Więc cóż, czy będzie jakaś rzutka Milik? Aj, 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 Mike Maignan łapie piłkę, no i Francuzi już mogą sobie teraz pozwolić na spokojne rozgrywanie. No więc cóż, Kasia obstawiła trzy zero, jest zero jeden, więc, więc są plusy oczywiście, oby nie było, no cóż, no nie.
No minutka, więc... Wyszło lepiej niż zakładałam.
Koniec pierwszego meczu, przegrywamy z Francuzami jeden do zera. Uważam, że jak na to, że jest Francja, to jest dobry wynik.
Też mi się tak wydaje. I że nie ma Lewandowskiego.
Austria pokonała Holandię.
O.
Austria pokonała Holandię, więc na ten moment Austria na pierwszym miejscu w grupie. My na ostatnim.
<laughs>
No i teraz mecz z Holandią, no. Musimy ten mecz wygrać ogółem. Albo chociaż zremisować. No czekaj, patrzę na ten skład. Czego nam tutaj brakuje? Czy jest coś ciekawy na ławce? No jest Lewandowski, no ale Lewandowski dzisiaj ma bana na kraje w tym składzie. E, dobra, no cóż, no to mecz z Holandią, ja bym chciał takie spokojne jeden do zera dla Polski.
Ja też bym chciała, ale myślę, że może być y, na odwrót albo remis jeden jeden.
Remis? No remis też spoko, bo jak będziemy mieć cztery punkty, to jest ta szansa, że wyjść. Więc symuluj mecz, no i Polska-Holandia. Ostatnio Polska z Holandią grała w Lidze Narodów, tam chyba raz remisowaliśmy dwa dwa czy coś takiego, bo pamiętam, że napastnik Memphis Depay nie trafił. Tutaj skład y, y, Holandii. Nie wiem, czy powiedziałem Austrii przypadkiem wcześniej przypadkiem. <laughs> Co ja gadam?
Ale nawet nie wiem, ja nawet nie zwróciłam uwagi, wiesz?
No nie wiem, co ja sam mówię. Y, tutaj na niebiesko już teraz typowo Holendrzy. Oj, jest strzał Holendrów, kolejny, no widzimy, że tutaj też chyba będzie dominacja Holendrów w tym meczu. No cóż, no Holendrzy też mocna reprezentacja. <laughs> To najgorsze... Łoże, myślałem, że to gol, ale to tylko...
No, no ja też myślałam, się już tak przeraziłam troszeczkę.
Statystyki, no na razie, no Holendrzy tutaj.
No, lipa.
Czy będzie? No generalnie Holandia znana jest z grania mocnym pressingiem. Będzie, będzie chyba gol, nie? Dobrze, obrona Polski mocnym pressingiem. No cóż, Virgil van Dijk, najlepszy obrońca na świecie prawdopodobnie, no to będzie ciężko Lewandowskiemu się przedrzeć, tym bardziej, no, że wiemy, że Lewandowski lubi znikać w takich ciężkich meczach.
A nie mamy tu Lewandowskiego.
Nie ma tej Lewandowskiego, jest także Arek Milik, no ale jeżeli Arek Milik jest naszym pocieszeniem tutaj, no to dużo mówi na temat tej symulacji. No ale cóż, dla tych, co nie widzieli, także moja dziewczyna na przykład widziała, która tutaj siedzi, że Polska z Lewandowskim w ostatniej symulacji wyszła z grupy! Jezu, odbiła się piłka od słupka, ale Polska no ani jednego celnego strzału przez półtora meczu nie oddała jeszcze, więc no nieciekawie, nieciekawie.
Nie.
dziewięć minut do końca, no cóż, no Austria na razie i tak ma trzy punkty, więc to naprawdę się wszystko może wydarzyć. To się wszystko może wydarzyć, to
Jeszcze jest zero zero.
no jeszcze, jeszcze. Jeszcze jest jeden zero, kolejny strzał broni Wojciech Szczęsny, na razie według mnie Szczęsny man of the match, sześć cztery, no najwyższa nota tutaj, Szymański także, no Milik i Świderski najsłabsze, na razie napastnicy nie strzelają. No to nie ma się co dziwić, no i koniec pierwszej połowy, no chyba bez historii, co?
Nie ma co opowiadać.
Nic się nie działo, no Holandia bardziej atakowała. No ale cóż, no przed nami druga połowa tego spotkania. No i będziemy liczyć tutaj na ten, no będziemy...
Prężnie się bronimy.
Prężnie się bronimy, dobrze chłopaki robią. Pozdrawiamy całą Legnicę oczywiście w tym momencie. Polacy atakują, no.
Czujesz jakiś stresik w kościach?
Powiem tak, czuję taki, że możemy to wygrać, mi się wydaje, no bo wiemy, że <laughs> świat nie jest sprawiedliwy, tym bardziej piłkarski, no i jeżeli Holandia ciśnie, no to Polska powinna jakimś fuksem trafić tą bramkę, no ale martwię się, że tak może i nie być. No na razie, no Czekaj, kto gra z numerem trzydzieści siedem, ale jest akcja! Polska! Gol! Gol!
O wow!
Piotr Zieliński! Wielki młody talent, który jest wielkim talentem od kilkunastu lat, ale strzela bramkę. I cóż, no tutaj już mówiąc przy każdej okazji, jak Zieliński strzela bramkę w symulacji, Kowal z kanału sportowego weszło i tak dalej, na pewno by się ucieszył, ale jest szybka kontra, jest szybka kontra, broni Szczęsny. Ale cóż, jest jeden zero i utrzymać ten wynik przez dwadzieścia minut może być ciężko. No ale wierzę, że naszym orłom się to oczywiście uda i mamy trzy punkty po tym meczu, a co najlepsze, Holandia będzie miała zero. Holandia nie wygrała ani z Polską, ani z Austrią, czyli dwoma najsłabszymi reprezentacjami dla. Ale oby to się nie skończyło jakimś remisem. No i jest remis. Memphis Depay, o którym mówiłem na początku. Strzela bramkę, no i jeden do jednego.
Jeszcze piętnaście minut. Wszystko się jeszcze może wydarzyć.
No tak, no daliśmy dopiero jeden celny strzał, jedna bramka na całą symulację, więc no to dużo mówi o naszej skuteczności dużej, stuprocentowej, co nieco prawda. No ale cóż, no. Jednak te trzy punkty brzmiały lepiej niż jeden tylko po tym meczu. Ale się boję, że Holandia teraz mogła poczuć krew, ale broni Wojciech Szczęsny. No i powiedz, Kasiu, mecz chyba lepszy niż z Francją. Lepszy niż z Francją.
No tak, tak, no przecież wiadomo.
Jest chyba deczko lepiej, mi się wydaje. Dobra, teraz atakuję cały czas.
Taka spokojniejsza głowa jest teraz.
No, jak to mówią, lepszy remis niż coś tam, coś tam, gdzieś tam, ale no mniejsza z tym, no. Kończy, kończymy pierwszą po-, y, drugą połowę, czy będzie jeszcze strzał? K-
Prawie.
Jeszcze akcja jest? Czemu on skończył, jak graliśmy? No sędzia Karosz, Karosz, Karosz.
No.
No dobra, już bez szydery, tak zwanej, jeden do jednego. Holandia ma jeden punkt, mamy jeden punkt, więc wszystko może rozstrzygnąć się teraz. Oby tylko się okazało, że Austria pokonała Francję. Austria nie pokonała Francji, więc powiem tak. Francja prawdopodobnie wygra chyba z Holandią, patrząc po tym, że jak zagrali dwa ostatnie mecze. My gramy z Austrią, która ma trzy punkty. No to może być mecz o wyjście z grupy. No jeżeli wygramy ten mecz, to wyjdziemy z klasyfikacji miejsc trzecich na pewno. No cóż, jaki tutaj wynik?
Hmm. Dwa, jeden może.
Dla Polski?
Nie, chyba dla Austrii.
Dla Austrii?
No ja tak z zimną głową na spokojnie. Lepiej się pozytywnie zaskoczyć.
A czy to jest ta właśnie brazylijska skromność, brazylijski luz i te sprawy. No ja tutaj stawiam jeden zero dla Polski. Dobra, symuluj mecz, no i mecz ostatni, no. Nie be-, no mecz o wyjście z grupy, nie, nie tym razem o honor, o wyjście z grupy. Więc cóż, no musimy kibicować, ale Austria już atakuje, no ale... Yy, będzie na pewno dobrze, będzie na pewno dobrze według mnie. Jest akcja! Muszą Polacy się rzucić, naprawdę. Muszą robić wszystko, co w ich mocy, żeby ten mecz wygrać, bo jeżeli go nie wygrają, no to nie wyjdziemy z grupy. Jak zremisuję. W ogóle taka ciekawostka, ostatnio symulowałem tą też, to już prawie widzowie widzieli i Polska miała dwa punkty i wyszła z drugiego miejsca. Gol! Sebastian Szymański!
O ja.
Nie zobaczyliśmy tego gola, bo się zagadaliśmy, ale wy to widzieliście, ja widziałem kątem oka jeden do zera w piętnastej minucie. Czy Polska w tym momencie będzie tutaj chciała wyjść z tej grupki?
Myślę, że się uda.
Chyba będzie coś chciała tutaj, co? Przyszpącić. <laughs> Kolejna akcja! Szymański, druga bramka!
O, nie mogę, co się dzieje?
Kasia zrobiła...
Mocne!
Kasia właśnie zrobiła najlepszą reakcję. Sebastian Szymański mocnym graczem.
<laughs>
Ale widzowie musicie... Musicie naprawdę docenić, bo Kasia zaczęła się dopiero co interesować niedawno piłką nożną. Nie zna jeszcze na przykład tak... Zna, nie znasz Szymańskiego.
No niektórych, ale taka, nie wiem.
To taka ciekawostka odcinka, bo mi się wydaje, że to może być ciekawe. Kasia jako jedyna w naszym pokoju oglądając mecz wierzyła, że Szymański strzeli karnego z Walią. Bo ja nie wierzyłem. To, to on, tak, on tak mocno kopnął, pamiętasz co ci mówiłem?
Tak, to prawda. A, tak, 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 tak.
Taka ciekawostka według mnie też w odcinku będzie potrzebna i bronisz często. Na razie no to wyjście z grupy chyba już jest po prostu formalność. To tylko formalność, ale naprawdę Szymański zasługuje no naprawdę na gromkie brawa.
I prawie koniec pierwszej połowy z wynikiem dwa zero dla Polski.
Oby nie dwa jeden na koniec.
A i co? I wykrakałeś, Jakub.
Schmidt. Dobra, oceny no Szymański osiem zero, a Schmidt siedem dziewięć. A statystyki, no Polska bardziej. Nie, no wyrównany mecz akurat. Więcej strzałów Austria oddała. O, jest Szymański. Szymański gra z dziesiątką, też się ostro zdziwiłem w ogóle, bo myślałem, że to Zieliński gra, ale normalnie gra z taką. Szymański dwa gole w sześć minut. Niestety Austria tutaj bramkę kontaktową zdobywa. Tak to się mówi ogólnie w piłce nożnej, że dwubramkowa przewaga jest najbardziej niebezpieczna w piłce nożnej. Więc cóż, no. Wierzmy teraz oczywiście, że pójdzie nam o wiele lepiej. Pójdzie chyba, co?
Myślę, że tak.
Znaczy, czy, w sumie głupie pytanie, czy może pójść lepiej jak strzeliśmy trzy jeden Zieliński.
No.
To jednak Zieliński gra z dziesiątką, a nie Szymański.
Dobry człowiek.
To Szymański gra z dwudziestką chyba, no.
Ale Szymański też trafił dwa razy.
No tak, ale Zieliński strzelił pierwszy raz i mamy trzy do jednego. Znaczy chodzi o mi, że numery mi się pomyliły.
Bardzo ładny wynik.
No to prawda, to jest prawda. Więc cóż, powiem wam tak. Chyba każdy widz w tym momencie to przyzna, że Kasia jest talizmanem tych symulacji, no bo bez Lewandowskiego takie wyniki. cztery do jednego. Chyba można zbić szefa.
I po co nam ten Lewandowski?
I Arek Milik, no Arek Milik to jest przyszłość, nie został powołany przez Michała Probierza na baraże, a tutaj pokazuje, że na Euro by też także strzelał. No cóż, no wyjście z grupy pewne już. Tutaj no chyba nic się złego już nie powinno wydarzyć. No Polska deklasuje, strzeliła cztery bramki w jednym meczu, a wcześniej przez dwa strzeliła jedną. Ogólnie dużo, pięć bramek w dwóch meczach reprezentacji Polski, no to jest dobry bardzo wynik. I brawie pięć do jednego, Karol, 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 Karol Świderski.
Szok, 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 szok.
Kasia aż bije brawo dla Karola Świderskiego. No cóż, no mi się to bardzo ten mecz akurat podoba, są w tej emocje.
Mi też emocje straszne.
I jeżeli teraz już tak na spokojnie myślisz, jeżeli jest na przykład możliwe, żeby w prawdziwym życiu Polska bez Lewandowskiego mogła pięć do jednego wygrać taki mecz?
Pomidor.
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 No, dobrze, że nie ogórek na przykład, ale...
Ale żarcik znowu.
No, mi się wydaje, że tutaj smutną muzyczkę powinien dodać <laughs> do tego w tym momencie. Dobra, osiemdziesiąta druga minuta. No cóż, no pięć do jednego, no totalna deklasacja. Jak mówiliśmy jeszcze o tym golu kontaktowym, który był na koniec pierwszej połowy, no to już chyba tutaj nic się złego. sześć do jednego.
Nie, to jest szok. To jest szok, szok.
Frankowski. Franek łowca bramek.
Chwała polskiej reprezentacji.
Nie no to naprawdę, no tak zdeklasować Austrię tylko Polska chyba potrafi, no naprawdę. Nie no to to już jest minuta doliczona, to chyba Austriacy już mogą się pakować z powrotem do Austrii. No do, całe szczęście daleko nie mają z Niemiec, więc będą mogli szybko wrócić. No i cóż, ocenę. Zawodnikiem meczu zostaje osiemdziesiąt sześć zostaje Szymański, później Zieliński osiem trzy, Świderski osiem jeden, Frankowski siedem dziewięć. No naprawdę coś niesamowitego i teraz chwila prawdy, Francja pokonała Holandię i wychodzimy z drugiego miejsca.
No i świetnie.
Tabela, Francja druga, pierwsza dziewięć punktów, Polska cztery, Austria jeden trzy, więc Holandia no bardzo. Holandia najbardziej chyba rozczarowująca na tym Euro, jeden punkt z taką reprezentacją, no to chyba nawet no nawet Polska wyszła z tej grupy bez Lewandowskiego. Statystyki zawodników: Zieliński królem strzelców, a dużo bram, czterech piłkarzy miał tyle samo bramek. Zieliński, Szymański w top cztery, jeszcze jest Mbappe, więc no naprawdę dobry wynik, więc cóż. Ja ci, Kasiu, bardzo dziękuję za odcinek.
Ja również bardzo dziękuję za odcinek.
Mam nadzieję, że miło y, ogólnie ocenicie debiut Kasi, no bo <laughs> jednak dziewczyna się bardzo postarała.
Lekki stresik był.
Lekki stresik, ale no chyba nie było aż tak tego bardzo widać, więc cóż, jeszcze raz wam bardzo dziękujemy za odcinek.
Zostawcie łapkę w górę, suba i miły komentarz.
Jak będzie miły odzew, no to na pewno, znaczy nie będzie, to Kasia się będzie częściej pojawiała na kanale, bo wiem, że chce wejść w to nasze uniwersum symulacyjne, eksperymentowe, fifowe, e-sportsowe i tak dalej, cokolwiek, więc no cóż, no żegnamy się z wami, wy z, słyszymy się w kolejnych odcinkach, do usłyszenia i cześć!
Cześć!